Dobra, witam Was z powrotem w części drugiej odcinku 11. Przed odpaleniem odcinka jeszcze sobie okradłem to pomieszczenie, gdzie w pierwszej części zbagowaliśmy grę. Znaczy ja ją zbagowałem w sumie. Teraz możemy z nim znowuż pogadać.
Hej, ty!
Rad. A tylko.
Masz Hej, ty!
Jasne. Do zobaczenia.
Ale oczywiście zapomniałem iść do Diego po lepszą zbroję. Super po prostu.
Od razu wiedziałem, że będę.
Na nikim nie można polegać. Ot co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Trzymaj się.
Dobra, wracamy z powrotem
W czasach na nikim nie można polegać. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
do Stone'a. Chyba Stone ma na imię.
Lepiej się do tego nie mieszać. Pewnie masz rację.
Hej, ty!
Ja. To. Oto twoja wzmocniona zbroja.
Dobra, i jak widzicie, ona się świeci bardziej niż ten poprzedni strój. Dobra, to teraz idziemy wykonać misję. Fajnie się świeci. Podoba mi się to.
Powinni okazać więcej.
Dobra, ja sobie tutaj poza nagraniem
Nie.
okradnę cały ten jego, tam co będę mógł, to zabiorę po prostu. Żeby już was na odcinkach nie nudzić, na odcinku nie nudzić tym.
Jeśli myślisz...
Sobie to poza nagraniem zrobię. Bo to się znowu wiąże z wczytywaniem, zapisywaniem, żeby mieć więcej wytrychów.
Od razu wiedziałem, że będą Lepiej się do tego nie mieszać.
Chyba z nim mogę pogadać.
Mam już dość tej paplaniny.
To nie mój problem.
A ty?
Rozmawiałem już. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jednak nie. Dobra.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Teraz lecimy na plac wymian, gdzie rozpoczynaliśmy gierkę, żeby wykonać misję odsiekacza i przekonać tego nową twarz, która przybyła do kolonii, żeby dołączyła tutaj do naszego obozu starego.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jak to siekacz powiedział, że przydadzą się więcej prac, więcej kopaczy do pracy w kopalni. A to nie jest powiedziane, że on będzie kopaczem, bo on, z tego co pamiętam, on lepiej się ustawi. Ale to zobaczycie za jakiś czas, jak tam pójdziemy.
Zawsze to.
Zawsze to samo.
Więc idźmy tam. Nie no, to kawałek jest. A, i jeszcze miałem wam coś powiedzieć, bo jak otwierałem te skrzynki tam w tym pokoiku, co zbagowała się gra, zdobyłem eliksir siły, ale ja sobie go wypiję dopiero jak miał 100 na 100. I zdobyłem też księgę o Bitwa o Varant. Jak chcecie, o Varant, jak chcecie sobie to przeczytać, to sobie to nadrobię najwyżej, jak będę montował film. No. To jest część pierwsza, więc ta historia nam się może rozwinąć. Taka ciekawostka. Jak kogoś to interesuje, niech sobie przeczyta. Kurczę, żebym nie pomylił kwestii jakiejś. Żebym coś mu nie powiedział głupiego. Oczywiście zapiszę przed tym. Jeszcze kawałek. Jest plac wymian. Można sobie zapisać grę. Dobra, już zapiszę też na tym save'ie, bo już zapisałem wcześniej. O i mamy tutaj go. Porozmawiajmy z nim.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czego ode mnie chcesz? Ty też chętny, żeby mi w zęby przywalić?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ja tylko...
Co? Nie mam zamiaru się do nikogo zaciągać.
A stary obóz? Co ma być, to będzie.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Ach, pewnie jesteś jego działaczem, he?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ostatnio jeden z waszych nieźle mi się dobrał do skóry, więc czemu niby miałbym chcieć do was dołączyć?
Jak mnie to nie dotyczy.
To nie było zbyt mądre.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie mieszać. Ale nie chciałbym być w jego skórze.
To nie było zbyt mądre.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jeśli będziesz tak bezczynnie czekał, to nic się nie stanie.
Ludzie zawsze gadają.
Doprawdy? A jakich to perspektyw mogę wtedy
To nie było zbyt mądre.
Mam już dość tej paplaniny.
wyczekiwać?
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Ludzie zawsze gadają.
W tej historii musi być
Wszystko jest możliwe, póki życia, póty nadziei.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ty chyba też jesteś od nich, prawda?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Owszem, właśnie stamtąd wracam.
I zdaje się, że nieźle ci idzie.
Jak mnie to nie dotyczy.
Myślę, że ruszę w drogę i zerknę na ten obóz.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dzięki za pomoc.
Od razu wiedziałem, że będą...
Dobra, udało się i teraz on pobiegnie do starego obozu bardzo fajnie. Jak widzieliście, te kwestie dubbingowe w świecie skazańców są trochę tak dziwnie
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Od razu
wstawione, takie trochę bezimienne, trochę bez sensu gadał, no ale cóż.
Lepiej się...
Pewnie masz rację.
To jest tylko modyfikacja. Ale ważne, że Paul zrozumiał, o co chodzi. O Carlos.
Pewnie masz rację.
No i co teraz?
Lepiej się do tego nie mieszać.
W tej historii musi być jednak ziarno
Pobijemy go.
To się już więcej nie
prawdy.
Jesteś leniwą świnią.
powtórzy.
Próbujesz się wykręcić od pracy.
To nie było zbyt mądre. Lepiej się do tego nie mieszać.
A tak.
Lepiej się do tego nie mieszać.
<laughs> Ej, co masz zamiar z tym zrobić?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Poprzetrącać mi gnaty?
W rzeczy samej.
Wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre.
<laughs> Mam lepszy pomysł.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co powiesz na to, żem to ja poprzetrącał gnaty tobie?
Myślałem, że to się skończyło już dawno. W tej historii musi być jednak ziarno.
O!
Zobaczymy, kto pierwszy trafi do piachu.
To nie mów.
Wykończ go! Tak długo. Wykończ go!
Walczyć jak baby!
Przyłóż mu!
Zachowaj to dla siebie.
Ha, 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 ha! No, ale mu pokazałeś!
Ludzie nigdy się nie nauczą.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Myślałem, że to się...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zawsze. Jeśli myślisz, że...
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
<laughs> To nie było zbyt mądre.
Jeszcze mnie popamiętasz!
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
To nie było zbyt mądre.
To się chyba nigdy nie skończy.
Lepiej się do tego nie mieszać. To już się więcej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To już się więcej.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
No to jak widzieliście, tam się jednak nie da wejść, ponieważ chciałem użyć kodu i wpisałem na nieśmiertelność, żeby wejść i podnieść tamten list, ale chyba się nie da, chyba że jakąś telekinezą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, owca.
Jak nie zapomnę o tym, to to sprawdzę.
Mnie to nie dotyczy.
Teraz muszę wyłączyć kody.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To się już więcej nie powtórzy.
No.
Mam już dość.
A ty co powiesz teraz?
Myślałem, że to się
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nic.
skończyło już dawno temu.
Inni nie powinni wiedzieć.
Dostał za swoje. Pożałował tego,
W dzisiejszych
Myślałem, że to się
jaki jest.
czasach na nikim nie można
skończyło już dawno temu.
Mnie to cieszy, lekka kusza.
polegać, owca.
Ja mam lekką kuszę, okej, to jest to samo.
Od razu wiedziałem.
Dobra, idziemy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pójdziemy teraz do siekacza i powiem mu, że gadaliśmy z nim i że dołączy do naszego obozu.
Nie chciałem mu mówić o tym, żeby o jakimś tam zarobku w kopalni, ponieważ raczej by nie chciał przyjść i tyrać w kopalni. Tak jak większość z graczy Gothica. Nasz bohater też nie za bardzo był chętny, żeby pracować w starej kopalni. Chociaż i tak musieliśmy trochę pokopać. Znaczy no, chociaż i tak się nasz jeden ze strażników traktował naszego kopacza, ponieważ chciał, żebyśmy mu zapłacili. No zapłaciliśmy mu wtedy, jak pamiętacie. To chyba 100 bryłek rudy wziął. Ja mu dałem 100 bryłek rudy. Teraz jak w najbliższym czasie, jak udam się do starej kopalni, no to po prostu pójdziemy i skopiemy mu tyłek, nie? Co się będziemy tutaj bać. Pokażemy, że z bezimiennym nie ma co żartować. Nie wolno go traktować jak, kurde, nie wiem, ścierwo jakieś czy coś. Teraz idźmy do siekacza. Co jeszcze mam za misję? A i co się dzieje na bagnach? I co się dzieje na bagnach? Czyli co, już byśmy szli rozpocząć drugi rozdział?
Nigdy się nie nauczą.
Ale chyba sobie odpuścimy, chyba po wykonaniu tego zadania sobie po prostu weźmiemy i no zakończę odcinek.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Pójdę go montować. A, bo wam nie mówiłem, jestem już na nowym mieszkaniu. Dlatego też nie było odcinku tyle czasu. Chociaż jak wiecie, ja na moim kanale rzadko co odcinki wrzucam. Nie obiecuję, ale postaram się zmienić to postępowanie moje. Myślę, że w tygodniu może 3 filmy udałoby mi się nagrać.
Czekaj!
Nie mówię, że konkretnie z Gothica, bo jeszcze mamy Bark Finders, też dawno nie był nagrywany.
To się już więcej... Pogadajmy lepiej o... To nie było zbyt mądre.
To się chyba nigdy nie skończy.
Bark Finders. Valheima to już nie będzie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Oni w ogóle już są na jakichś ognistych wyspach, koledzy, więc już
Ludzie jedno...
Jeśli myślisz, od razu to
zapomnijcie o tym, że zagram z nimi.
Powinni o...
Chociaż mówili mi, że mają pełno surowców, mogą mi zrobić taką zbroję, ale nie widziałem na przykład pokonania tej, nie walczyłem z moderem z nimi.
Pewnie masz rację.
Teraz?
Chociaż oni mówiliby, że mogą jeszcze raz
Serio?
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
pokonać tego bossa, ale oni już mają tak wykokszone postacie, że tego modera to by na blisko wzięli, więc to nie jest satysfakcja za żadna dla mnie, czy
To nie mój problem.
Jeśli myślisz, niektórzy nigdy się
dla kogoś z was.
Myślisz,
Nikt nie...
Co jeszcze mam do nagrywania? Co jeszcze nagrywam? Valheima, Rafta też już długo. A jeszcze Sons of the Forest. Też by się przydało wrzucić odcinek z Sons of the Forest, ale też nie wiem, kiedy to zrobię.
Nikt mnie nie słucha.
Dobra, oddaję mu tego questa.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy, jeśli myślisz, że...
lepiej się w nic nie pakować.
Przyprowadziłem ci gościa.
Tego nowego? Dobra robota. Gomez będzie zachwycony.
Tylko zachowaj to dla siebie,
Trzymaj, zasłużyłeś sobie.
Sprawy załatwiało się inaczej.
inni nie powinni wiedzieć.
Super, nie dostaliśmy żadnego doświadczenia, ale za to dostaliśmy pieniądze.
Teraz? Serio? Czekaj.
Czekajcie, zaraz wrócę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze.
Dobra, jestem z powrotem.
To nie mój problem.
Co miałem zrobić?
Myślałem, że...
A, oddać ten, oddałem questa już, ok, doświadczenia nie dostałem żadnego, dobra.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Pójdziemy jeszcze do handlarza na targowisku.
To się już więcej nie powtórzy.
I zmierzymy się. Jeszcze jest jeden quest, który też wezmę. Od Fletchera. A nie, bo on mi dopiero da quest, jak zostanę strażnikiem, dobra. Czyli na razie nic z tego.
Jeśli myślisz, że płacić.
Pójdę zobaczyć, czy Dexter, czy Fisk nie mają czasami żadnych wytrychów na sprzedaż.
Pogadajmy lepiej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie ma... W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pokaż mi swoje towary.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może, ale kogo to obchodzi?
Może.
To się już więcej nie powtórzy.
To nie było zbyt mądre.
Może, ale kogo to obchodzi? Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zawsze to samo.
Ludzie jedno mówią, drugie robią.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się do tego nie mieszać. Może, ale...
Dzień w dzień to samo.
Pewnie masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
<laughs> To nie mój problem. To nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Może, ale kogo to obchodzi? W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. To nie było zbyt mądre.
Cóż.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
<laughs> Zawsze to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Mam tu tylko...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Może, ale kogo to obchodzi?
Tego nie mieszać. Jeśli myślisz, że...
To się już nie powtórzy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
W tej historii musi być
Dobra, zakupy zrobione. Mamy więcej wytrychów i nie będę wam czytać co chwilę gry.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
głupota.
Ja teraz zmierzam w stronę Gomeza, ponieważ pójdę sobie tam okraść te wszystkie skrzynie, które tam są.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Na pewno albo ja wam pokażę w sumie kawałek tego, ponieważ z tego co pamiętam, to w kufrach tych magnatów całych są bardzo fajne rzeczy, bynajmniej tak było popiąć jakieś, wiecie, pierścienie, jakieś naszyjniki.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Więc zobaczymy.
Nie możesz przepuścić takiej okazji.
Ja sobie jeszcze tutaj poza nagraniem okradnę tą zbrojownię całą z tych broni, po prostu albo uśpię tego delikwenta, albo po prostu będę się skradał za nim.
Czeka.
Zabierzemy im wszystko, nawet świeczniki zwykłe. Dobra, idziemy do tego kufra najpierw, zapiszemy.
Dzień w dzień.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Okej. O, zobaczcie, mają strasznie dużo tych monet.
Dzień w dzień to samo.
A jak pamiętacie, tutaj w modyfikacji dodali, że te monety możemy Diego dać i Diego nam będzie płacił rudą za nie, więc bardzo fajnie.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mi się to podoba.
To się chyba nigdy nie skończy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
A jest tu ich sporo w tym zamku.
To nie mój problem.
Amulet duchowej siły. Ochrona przed magią. Dobra. Tu tą otwarliśmy bez złamania zamka. Zobaczymy, czy tam się uda. To jeszcze jest magiczna ruda. Książka. Pokażę wam ją, jak będziecie chcieli, to sobie też ją przeczytajcie.
Teraz?
Owyj zwierzyna najpierw.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra. I magiczna ruda.
Jak sobie życzy? Powinien to zrobić.
Dobra.
Nazywam to niebezpiecznym niepowodzeniem.
Jeśli myślisz, że...
Teraz? Serio?
Jeśli myślisz, że...
To była tylko kwestia czasu.
Czekaj.
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Cholercia. Kurde. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, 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 prawo.
Okazać więcej szacunku.
Kurczę. Lewo, lewo, prawo, lewo. Ja już mam mętlik w głowie. Czekajcie, wczytam grę.
Niebezpiecznym
Bo złamałem ich za dużo.
Nie sobie życzyć.
Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Teraz prawo czy lewo? Prawo, lewo, lewo.
To była tylko kwestia czasu.
Dobra. O, widzicie? Siły i 420 bryłek rudy, więc opłacało się. Ale już miałem taki mętlik w głowie, że uff.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tu jest skrzynka, zapisujemy. Aha, jest od razu prawo, prawo, prawo. Trzy razy w prawo, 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 lewo, prawo, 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 prawo. Aha. Prawo, prawo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, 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 dwa, trzy. Dobra. Nie wiem, czy zapamiętam tą kombinację. Prawo, prawo, prawo. Aha, to jeszcze raz prawo, dobra. O nie. Prawo, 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 lewo. Aha, prawo, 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 lewo, lewo. Aha, trzy razy w prawo i trzy razy w lewo. Albo nie, cztery razy w prawo i cztery razy w lewo pewnie będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy w prawo. Lewo, lewo. Dwa razy w lewo. Trzy razy w lewo ma być. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Prawo. Ach. Jezu, te kombinacje są masakryczne. Prawo, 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 lewo, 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 prawo, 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 lewo, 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 prawo, prawo. Ok. O, amulet ochrony. Super.
Kolejne. Oj. Lewo. Lewo, prawo. Prawo. Okay. Lewo, prawo, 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 lewo. Lewo, prawo, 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 lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Nie. Lewo, prawo, prawo. Kurczę. Lewo, prawo, prawo, prawo. Lewo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, prawo, prawo. Lewo, prawo, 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 lewo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, prawo, lewo, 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 prawo.
Lepiej o czymś innym.
Dobra. Masakra. Ile nam wytrychów zostało? Złamałem ze dwa chyba, albo ze trzy. Pozostałe to będzie. 42 mamy, dobra. Się nic nie stało. Coś zebrałem, ale nie wiem co. Chyba książka jakaś.
W dzisiejszych czasach
To miałem? Aha, dwie łowy i zwierzyna. Okay. Tu jest, o, kolejny puchar, dobra. Zapisujemy. Prawo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Kurczę. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Ok. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo. Prawo, lewo, prawo.
Musi być jednak ziarno.
Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. Kurczę. Prawo, prawo. Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo. Masakra. Te kombinacje tu są katastrofalne.
Nie możesz przepuścić.
38 wytrychów, dobra. Pójdziemy tutaj. Jest chyba chałupa Gomeza?
Zawsze to samo.
Tak. Tu niestety wszystko jest pozamykane, bo muszę mieć klucz. I tu mamy koleżankę. Z nią chyba się da porozmawiać, z tego co pamiętam.
Hej, ty!
A jednak nie.
Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Dobra, idziemy, bo pani jest naga.
Pewnie masz rację.
Sztuka walki.
Jeśli myślisz, że
Sztukę walki też wam pokażę. Księgę.
Dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Sztuka walki.
to nie było zbyt mądre.
Ludzie zawsze gadają.
Nie, to już było, to nie to. O, tu jest sztuka walki.
To się skończyło już dawno temu.
O, mogliście sobie zatrzymać i sobie to poczytać. Ja sobie to wszystko poczytam, ale jak będę montował film.
Lepiej się do tego nie mieszać.
I teraz kolejny kufer. Prawo.
Zachowaj to dla siebie.
Czekajcie, ja zapiszę.
Inni nie powinni wiedzieć.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co? Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Prawo, lewo, prawo.
To nie było zbyt mądre.
Prawo, lewo, prawo, prawo.
Dzień w dzień.
Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Prawo. Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo.
To się już więcej nie powtórzy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, nie będę teraz już czytywał.
Może
Dobra. A tam sobie wejdę i okradnę to. A tu nie mogę chyba nawet.
Mnie to nie dotyczy.
Czekajcie, bo ja nie wiem, czy nie będę musiał mieć klucza.
zawsze to samo.
Nie, da się wytrychem otworzyć. Dobra. No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.